Zabić prezydenta to była książka, która została napisana dużo wcześniej, aniżeli doszło do aktów, o których, o których wiemy z dwa tysiące dziesiątego roku. Nawiązywałem do, pew- do pewnego zdarzenia, które, które, które miało miejsce w naszej historii, do zabójstwa Narutowicza. I teraz te dwie rzeczy, zabójstwo Narutowicza, połączyłem z takimi wierzeniami przedreligijnymi islamskimi, które mówią, że osoba, która, która mogłaby być w jakiś sposób powiązana z taką, z, z taką zbrodnią, wróci w to samo miejsce, to znów nadleci taki krwawy ptak, który sprawi, że znowu dojdzie do takiej samej zbrodni. Czyli ta książka pewnego rodzaju jest także takim, takim proroctwem, bo jeżeli przyjrzymy się sprawie z, z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, to jakby te miejsce, które miejsce Katynia i, i sprawa samolotu, to jest znowu jakby przyciągnięcie według tych wierzeń przedreligijnych islamskich znowu tego złego ptaka, który powoduje po iluś tam latach, tam jeszcze akurat w, w, w tych przedreligijnych islamskich wierzeniach, że po iluś latach, jeżeli się przyjedzie w te samo miejsce, to może dojść do, do zdarzenia bardzo podobnego. I ja jakby pisząc, umiejscowiłem to zupełnie inaczej. Umiejscowiłem to w gmachu Zachęty, tam gdzie został zabity Narutowicz. I po iluś tam latach prezydent Rzeczypospolitej znowu znajduje się w tym samym miejscu i znowu dochodzi do podobnego aktu.